Wszyscy siedzą przy kolacji.
Stoły zastawione suto.
Tylko elfy gdzieś na stacji naprawiają dystrybutor.
Szczupak czeka na prezenty.
Okoń sączy grzane winko.
Karp układa sentymenty pod choinką.
Jak to kiedyś było biało.
I że małe były dzieci.
I że zawsze radio grało to, co teraz leci.
Krok po kroku, krok po kroczku.
Najpiękniejsze w całym roczku. Idą święta, idą święta.
Krok po kroku, krok po kroczku.
Najpiękniejsze w całym roczku.
Idą święta, idą święta.
I jak mama piekła piernik.
I jak tata mówił.
Ludzie, przecież ledwo był październik, a już grudzień.
Dziadek pije kompot z lodem.
Nos czerwony, cera blada.
Ma na gumce siwą brodę.
I życzenia składa.
Śniegu, śniegu po kolana, niech popędzą konie kłusem.
Niech nam nie zabraknie siana w życiu oraz pod obrusem.
Ciocia w maku klusek szuka.
Po kolędzie przyszli chłopcy.
Babcia cała dumna z wnuka, że zna język obcy.
Sorry, babciu.
Słychać już początki kolęd.
Bo już na kolędy pora.
I nie mówi się przy stole o wyborach.
Mróz maluje kwiat na szybach.
Dziadek wypił kompot do dna.
A renifer to też ryba.
Tyle, że niewodna.
Krok po kroku, krok po kroczku.
Najpiękniejsze w całym roczku.
Idą święta, idą święta.
Krok po kroku, krok po kroczku.
Najpiękniejsze w całym roczku.
Idą święta, idą święta.
Ten od barszczu nie rozumie.
Tego od grzybowej zupy.
A karp na to, że to w sumie są wygłupy.
No bo w tym niezwykłym czasie,
wspominając święta z mamą, sprawiedliwie życzyć da się
każdemu tak samo.
Śniegu, śniegu po kolana, niech popędzą konie kłusem. Niech nam nie
Zabraknie siana w życiu oraz pod obrusem.
Ryby to organizmy, które pojawiły się na Ziemi ponad 400 milionów lat temu.
Rybia łuska błyska w wodzie.
W piecu jakby ciut przygasło.
A w miasteczku chodzi młodzież na pocztę po masło.
Tata w barszczu znalazł grzyby.
Wuj oderwał się od skrzypiec.
No i patrzcie, święta niby,
A za chwilę lipiec.